No to idźmy do przedostatniego świata. Przynajmniej chyba przedostatnie zadanie. O, jeszcze jakieś, może nie do końca przedostatnie, ale prawie tak można nazwać z tych takich tego typu. To chyba przedostatnie. Szkoda. Szarpane nerwy. No co rzeczywiście szarpie nerwy ta plansza. Trzeba przyznać szczerze. Ten się nam odbije na szczęście. Ojej, niepotrzebnie. No dobra. Musimy jeszcze tamtego. Nie za blisko. Tamten idzie. Dobra. Z nimi sobie poradziliśmy. A tu będzie gorzej. Trzeba się tam dostać. Dobra. Trochę się udało na razie. Idziemy tam. Tego trzeba gdzieś, któregoś z nich w każdym razie trzeba przyblokować tu. O, nie mogę go wziąć. Ej, źle zrobiłem. Źle, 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 źle. Nie chcecie na razie tu. Dobrze, chodź, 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 chodź. Trzeba się go pozbyć, bo z nim się nie da żyć. Dobra. Teraz można... Tego tu przyblokowaliśmy. Okej. Okej. Da się jakoś zabrać jeden zakłócać jeszcze? Teoretycznie by się dało. W sumie można spróbować.
Bo trzeba zresztą spróbować. O, dobra. Można było to troszkę mniej ryzykownie zrobić, ale trzeba by było najpierw było tego zblokować, znaczy je, żeby chodziły niesymetrycznie. Raz jeden w tą, raz, znaczy na przemian. No cóż, ale jakoś się udało. Na szczęście. No i na tym kończymy ten film.